Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Do odcinka i jego realizacji przygotowywałem się już jakiś czas, ale tak naprawdę nie miałem dawcy, nie miałem jak gdyby lokomotywy, z którą mógłbym troszeczkę to poćwiczyć. Odcinek będzie o czyszczeniu i przygotowywaniu taboru do jazdy. Mam nadzieję, że Wam się przyda, bo o samym czyszczeniu w świecie modelarskim narosło mnóstwo legend. Niektórzy polecają do czyszczenia kół spirytus, inni polecają tylko i wyłącznie alkohol izopropylowy, jeszcze inni czyszczą to denaturatem, benzyną ekstrakcyjną. Jest w tym dużo prawdy, ale moje poglądy są troszkę bardziej kontrowersyjne. Ja uważam, że koła w lokomotywie nowej, zwłaszcza z serii Pico, mówię tu o wszystkich modelach serii SU46, 45, czy kargówkach, bykach, siódemkach. Uważam, że powinny być na początku wypolerowane, wyczyszczone. Te koła fabrycznie są poczerniane chemicznie. Jeżeli jest jakaś osoba, która ma tutaj większe doświadczenie w dziedzinie chemii i potrafi ten proces lepiej opisać, bardzo proszę o poprawienie mnie w komentarzu, ale ja wiem, z moich informacji wynika tyle, że te koła po prostu są na ułamek zamaczane w jakimś kwasie, który powoduje wejście powierzchniowej warstwy metalu w reakcję, przez co te koła są po prostu bardziej czarne. Tutaj mam koła na wymianę do mojej lokomotywy, o tym powiem zaraz, ale jeżeli zwrócicie na to uwagę, no to faktycznie zobaczycie, że te koła po prostu mają. Tutaj tu jest jakaś na nich jakiś nalot. Tutaj jak gdyby nawet widać, o, spróbuję wam to pokazać, widać jak gdyby sam brud na tym kole. Ja to nie próbowałem, powiem szczerze, nawet tego czyścić żadnym wacikiem, bo i tak zawsze wszystkie koła poleruję i czyszczę, ale o tym zaraz. Pamiętajcie, że do polerowania kół w lokomotywie nie wolno używać żadnych papierów ściernych, żadnych kostek do szlifowania, takich jak na przykład takie kostki ścierne. Co prawda tu jest tego bardzo mały fragment, ale nie wolno czegoś takiego używać. Ja do czyszczenia kół w lokomotywach używam takich bloków polerskich. To jest blok, który kupicie w Rossmannie za chyba 7 zł.
Ma on dwie warstwy, grubszą troszeczkę i zupełnie taką delikatną. Kupicie ten blok polerski za kwotę 7 chyba złotych, jak się nie mylę. Jest to blok, który służy kosmetyczkom do polerowania paznokci i uwierzcie mi, jeżeli on nie jest w stanie uszkodzić paznokci, zedrzeć, zeszlifować ich, nie zrobi też nic kółkom, a doskonale je wyczyści i polerując powierzchnię da efekt zdecydowanie słabszego, zdecydowanie trudniejszego łapania przez nie brudu. Ja osobiście także we wszystkich moich lokomotywach usuwam osie przyczepnościowe gumki, ponieważ lokomotywa manewruje na stacji, potrzebuje naprawdę maksymalnej powierzchni zbierania prądu z kół. Cenię sobie jazdę płynną, jazdę powolną, aczkolwiek nie musicie oczywiście tego robić, no bo wtedy lokomotywa ma dużo mniejszą moc pociągową. Mi wystarcza, ja we wszystkich lokomotywach pozbywam się tych osi. Ale do dzieła. Pogadamy, pomęczymy troszeczkę kargowską SM42. Więc tak, pierwsze co robimy, no to musimy naszą lokomotywę rozłożyć. Musimy zdemontować z niej osłony wózków. W SMC robimy to w ten sposób, że w tym miejscu po prostu podważamy, trzeba zrobić to bardzo delikatnie. Ściągamy samą tą i dostajemy się do środka. Pamiętajcie, że lokomotywa, nasz model, to nie jest jak gdyby koń pociągowy, to nie jest urządzenie, w których w tym miejscu występują duże siły. Nie wypełniamy tej przestrzeni smarami, gęstymi towotami. Ja używam bardzo lekkiego, ale za to lepkiego oleju silikonowego. Po prostu na te tryby kilka kropelek, dosłownie kilka kropelek, nic więcej. Nakładam i tak zostawiam. Olej jest lepki, on jest lekki. Oj, olej jest lepki, on sobie doskonale tutaj wpłynie w każde miejsce. Ściągamy drugi wózek. Róbcie to bardzo ostrożnie, bo jest bardzo łatwo to uszkodzić, wyrwać. Ściągam nasze kółka. W tym momencie nasza lokomotywa nie będzie nam potrzebna. Pokazuję Wam to celowo na białym papierze. Normalnie używam do tego specjalną wypraskę gąbkową, w której układam lokomotywy, tylko że w tej chwili będzie to po prostu lepiej widoczne. Odkładam na bok sobie wózeczki, odkładam na bok lokomotywę. Wracamy do naszych kółek. Pierwszym etapem będzie pozbycie się tutaj z tej lokomotywy osi przyczepnościowych, czyli wywalamy tą i tą.
Na bok, nie będzie nam to na razie potrzebne. Ja Wam powiem, że już w tej chwili widzę różnicę w czystości, w samym może wykonaniu osi, które przyszły dopiero co ze sklepu z Pico, a tego. Przepraszam Was za wygląd moich dłoni, ale niestety jak się przy takich rzeczach dłubi, to ciężko jest w 100% utrzymać idealną czystość rąk. Mam nadzieję, że wybaczycie mi to. Bierzemy nasz blok polerski i po prostu dociskając koło do obrzeża polerujemy to. Pomalutku polerujemy. Uwierzcie mi, ten blok jest tak delikatny, że nie jest w stanie zniszczyć koła ani zedrzeć z niego żadnej warstwy. Jak nie wierzycie, możecie spróbować sobie na paznokciach. Niestety to jest dosyć praca czasochłonna. Musimy temu troszkę poświęcić. Musimy to zrobić naprawdę dokładnie. Koła muszą być wypolerowane. Zobaczcie, jaka jest różnica. Tu mamy kółko wstępnie, podkreślam, wstępnie wypolerowane, a tu mamy kółko fabryczne. Niestety tak musimy zrobić pomalutku wszystkie osie. Musimy to wypolerować, wyczyścić. Oczywiście nie używajcie do tego żadnej siły, nie róbcie tego długo w jednym miejscu. Przekładajcie to koło, obracajcie naokoło, ale musicie to koło wyczyścić w sposób mechaniczny. Musicie zedrzeć z tego koła warstwę tego utlenionego metalu, który po prostu gorzej przewodzi prąd. Nie wiem, czy to już widać, że te dwie, one już zupełnie inaczej się błyszczą. No co, robimy wszystko.
Kółka mamy już wstępnie wypolerowane. Oczywiście dlaczego mówię wstępnie? Ponieważ robiliśmy to w tej chwili grubszą częścią tego bloku polerskiego. Tu jest napisane, że to jest gradacja niby 320, ale powiem Wam szczerze, porównuję to do papieru ściernego o gradacji 1000, 1800 bodajże. Powiem Wam szczerze, że to jest dużo, dużo delikatniejsze, dużo łagodniejsze, więc ja sądzę, że jest to mniej więcej w granicy 2,5 tysiąca, może 3000 nawet. Jest to na bardzo delikatnej takiej piance, według mnie do tego nadaje się idealne. I to było jak gdyby takie polerowanie wstępne. Z drugiej strony mamy gradację 3000, to już praktycznie jest, nie chcę powiedzieć, że guma, ale to już jest tak delikatne, że z tego uzyskujemy już praktycznie lustro, słuchajcie. Ja uważam, że wszystkie koła w lokomotywach powinny być właśnie tak wypolerowane. Widać, że coś schodzi. Teraz porównajcie sobie. Porównajcie sobie. Czekajcie, spróbuję wam to pokazać. Porównajcie sobie czystość kółek fabrycznych i kółek wstępnie wypolerowanych. Do roboty. Tak przygotowane koła, wypolerowane. Możemy, nie musimy w tej chwili zamoczyć na chwilę do jakiegoś alkoholu izopropylowego. Ja tego akurat robił nie będę, bo jest to nowa lokomotywa i tutaj nie ma żadnego kurzu, żeby cokolwiek z pomiędzy tych szprych musieć wydostać. Uważajcie, że jeżeli macie jakieś parowozy albo koła, które są patynowane, pomalowane jakąś farbą, to w niektórych wypadkach kontakt z alkoholem izopropylowym, z jakimś rozpuszczalnikiem, benzyną może być niebezpieczny. Nie wiem, czy to będzie widać, ale spróbujcie zauważyć, jak potężna jest różnica. O, tu pokażę, jak potężna jest różnica w samym kole. Uwierzcie mi, tak wypolerowane koła w tej chwili założone do lokomotywy No akurat ja się też pozbywam tych gumek. Praktycznie już nie będą wymagały powtórzenia tego zabiegu. Przynajmniej moje lokomotywy, które mam, do tej pory jeszcze nie miały tego zabiegu powtórzonego, a naprawdę na imprezach modułowych są dosyć mocno eksploatowane. Całość jest już wypolerowana, zrobiona, gotowa. Możecie te kółka jeszcze wymoczyć w jakimś alkoholu izopropylowym, w jakiejś bardzo łagodnej benzynie ekstrakcyjnej, chociaż zwróćcie uwagę przed tym, czy same wnętrza kół nie wejdą w jakąś reakcję, nie są malowane. Ja w tym wypadku nie będę tego robił, bo mam nową lokomotywę, więc jeszcze tego kurzu nie mam. W tej chwili jak gdyby idziemy do samej lokomotywy. Tutaj napuściłem troszeczkę olejku silikonowego. Jest to tam zwykły olej silikonowy właśnie do takich łagodnych zastosowań. Nie jest on agresywny, nie wchodzi w reakcję. Cóż mogę Wam więcej powiedzieć? Zwróćcie na to uwagę, żeby tutaj ten olej nie wyciekał z tego samego miejsca. Zwróćcie uwagę, żeby tutaj nie było go tam jakoś wybitnie dużo. Możecie użyć do tego celu wacika kosmetycznego. No mi niestety się skończyły. No i co? Trzeba zobaczyć, jak odgięte są nasze blaszki, czy żadna z blaszek zbierających nie jest w jakiś sposób zbyt mocno albo zbyt słabo dogięta. One muszą być wszystkie mniej więcej tak samo podginane. Pamiętajcie, że jak będą za mocno odgięte, to po prostu skróci to ich żywot i potrafią się one nadmiernie wycierać. Zobaczcie także, czy tutaj na tej blaszce, szczególnie w przypadku lokomotyw troszeczkę już bardziej leciwych, potrafią się tutaj zbierać nam jakieś brudy. Musicie sobie po prostu tutaj zobaczyć, czy tu na tej blaszce nam nic nie siedzi, ewentualnie ją delikatnie przetrzeć alkoholem izopropylowym. Można też delikatnie bardzo tutaj jakimś papierkiem, kawałkiem na przykład z takiej kostki tam to sobie wypolerować. Ja nie mam takiej potrzeby, więc przystępujemy do składania. Okay. Pierwsza. Wam szczerze, bardzo tego nie lubię robić. Bardzo, ale to bardzo. No ale raz na jakiś czas trzeba wszystkie lokomotywy przeserwisować. Pierwsze kółko jest złożone.
Tu mi się wpięło, a tutaj nie chcę. Oj, a wiem już nawet dlaczego. Dlategoż to. O, bo to musi być tak zamontowane. Tyk, pięknie. Pierwsze kółko mamy złożone. Pierwszy wózek, przepraszam. Mamy złożony. Robimy teraz drugi wózek. O, odwrotnie. Odwrotnie, odwrotnie. O. Pyk, pyk. Nie smarujcie tego, nie wkładajcie tutaj nie wiadomo ile smaru. Ja już widziałem lokomotywy, w których to wszystko było wypełnione jakimś białym smarem teflonowym czy silikonowym. Tu naprawdę nie ma żadnych obciążeń. Tu wystarczy kilka kropelek, dosłownie kilka kropelek olejku silikonowego. Dobra, teraz druga. Tyk, tyk, spięte. Nasza lokomotywa... O, barierkę wypiąłem. Jak żeby inaczej. Nasza lokomotywa jest już wstępnie zmontowana. To co? Bierzemy ją na tory i robimy testy.